Irena Potakiewicz, Sen o wiośnie. Piękny raj wiosenny ujrzały moje oczy. Wystrzeliły pąki jabłoni, wiśni jeszcze śpiącej. Las zdobiły błękitem przylaszczki w zieleni. Zawilce dywanem bieli stroiły warstwy ziemi. Pachniała dolina zielenią w przyrodzie, we włosy wplotła piękne sasanki fioletowe. Ptaki wiły gniazda, dając cudowne koncerty. Echo niosło kwieciste pocałunki wiosny. Gdzie nie spojrzała, wszystko rozkwitało. Jej dotykiem lekkim płatki rosy przytulały. Co za piękna pora budzi się po mroźnej zimie. Z drzemiącej krainy w rajskie zmienia ogrody. Świt zajrzał w okno, promieniem przenikał. Rozjaśnił mój pokój, otwierał ze snu powieki. Wstając z łóżka, senna przez nie wyjrzałam. To był sen o wiośnie. Natura cała w puchu bieli.